Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Bartek z kanału Ziutek. Witam was w kolejnym vlogu na kanale. Dzisiaj standardowa, coroczna procedura, czyli ściółkowanie. Ściółkujemy dzisiaj truskawek. Jadę ja. <laughs> Wiadomo kto, co i jak. Prezes 30 dopierdziela. Tu sąsiady widzę też już przywieźli sobie. O kurwa, dwie przyczepy po 6. O kurwa, pół 8. 16 sztuk od razu, no. No sobie trochę odległości mają, my też jedziemy naszą autosanką, żeby było bliżej, chociaż mógłbym sobie wozić pojedynczo. Wczoraj zaczęliśmy już ściółkować. Jest obecnie 1 maj, chyba już, albo 31 kwietnia. Nie, dzisiaj 1 maja, także już najwyższy czas ściółkować. Owoce powychodziły, zielonych już jest sporo. Żeby nie ubrudziły się, no to wiadomo, trzeba już ściółkować. Ja standardowo na ładowaczu, gdyż najlepsza to jest profesja w stosunku do prezesa, który kocie ruchy, takie ma kocie ruchy na tym ładowaczu, że to siok jest. I jest to prawdopodobnie ostatnie ściółkowanie chyba Zetora jako ładujący, ponieważ szykuje się coś grubszego, ale to chyba zostawię sobie na oddzielny vlog, który chciałbym poruszyć. Na razie na spokojnie. Jeszcze troszeczkę czasu jest, no. Sąsiady tu dają takim podnośnikiem do palet, bo nie, bo tutaj ładowacza mają tylko przy Perkinsie. Na szczęście my mamy dwa ładowacze, to tu jednak wygodniej. Dobra, prezes, decyduj się, jak ty tu jedziesz. No i jakby tu może wycofał. Wycofał. No zaraz zobaczymy. No i dobra, lecimy z tym tematem. Rozpięta przyczepa, trzeba było ustalić najpierw, jak jedziemy. W sensie, gdzie ustawiamy przyczepę, w końcu wyszło, że na tej dróżce węższej. Kurwa, te worki powinno się wyzbierać, bo one będą przeszkadzać.
Masakra. Wody sobie nie wziąłem, niedobrze, trzeba będzie dobrać. Ale tak przyczepę się rozładuje. No i co? No i tak zaczynamy już sezon. Zaczyna się w pełni, jeśli chodzi o truskawy. Powoli, powoli. O, trochę za nisko mamy, muszę sobie wyżej ją wziąć. O właśnie. No, teraz lepiej. Ile tam maja? O, trzeba i tak będzie dorzucić, bo jedna akurat wczoraj została niecałe pół rozrzutnika, jedna została załadowana. Teraz już co jedna wrzucona rano, co wrzuciłem. I będzie potrzeba. No i będziemy jeździć tak jak tradycyjnie co roku. Po jedną, jak i na jedną, jak i na drugą stronę, żeby na bieżąco dziadek nie, prezes nie musiał się zatrzymywać, tylko do przodu. O, straty muszą zawsze jakieś być. No to jest niestety rozrzutnik cały, musi trochę pojeździć po krzakach. Aha. Czyli ja muszę wracać, ja pierdolę. Myślałem, że nie. No ale jednak. No trudno. Wrócowa. No to jest cały plus właśnie i tak wygodniej, bo ładować to jedno, ale też jak jest trzech, ja wcześniej nie mogłem. Dopiero co wczoraj przez to się zaczęło to ściółkowanie tak pełną gębą, wcześniej się nie dało. To wiadomo, jak jeden ładuje, drugi jeździ tam na tym rozrzutniku i kierowca, to jest git, a prezes to zawsze w sumie za sterami 30 jak ściółkowanie jest. Jemu to pasuje. A sąsiady tam wymknęli.
No coś. Fajnie, chociaż ten ładowacz jest, to wygodniej się wozi, bo jakbym miał coś takiego na tył, to by mnie chyba jasny szlak trafił, bo to nie robota. No, akurat chyba mu starczy. Nie, starczy mu idealnie. Wszystko calculating. Tylko trzeba będzie ten. Jedna będzie na cały rozrzutnik i zaraz drugą trzeba ładować. Ta jedna rozwalona jest, cholera. Niestety siatka nie wytrzymała. Pozdrawiam dla Adamka. Dzięki. Zajebista siatka. <laughs> Nie no dobra, tylko walła zbyt mocno, zahaczyła, musiała gdzieś ostry. Albo coś ostrego i musiała pinknąć siatka. Bo zbicie to mają niezłe. No prezes, będziesz kręcił teraz. Chciałeś tam przyczepę, będziesz kręcił. No i co? Aha. Chcę wjeżdżać. Kurna, by się teraz krótkofalówka przydała. Nie trzeba by było z znakami się komunikować. No jak on jedzie? Jedno, nawet po... To jak jakoś po chińsku. Nie no i ta żółta 30 to jest coś wspaniałego. No stój. Dobra. A poczekam. I tak to się powoli kręci. No, we dwoje siatki to bez problemu wyciągną. Nie potrzeba nic wielkiego. No i jeszcze. Bo już kolejna kulka na drugą stronę pójdzie.
Grubo napakowali. No, jeszcze kuźwa mało. Dobra, cyk. I gitara. A, bo jeszcze jedną będzie chciał na zapas. Może mu starczy. Sobie będę wtedy urzędował w tej strefie. A on tu chyba chce, żebym to pogiął. Zwariował. No i troszeczkę przygiąłem. No, cały prezes. No to zawsze ma jakiś pomysł. Nie z tej ziemi. Ale jak mu tam pasuje, to niech mu tam tak będzie. Na razie. No, teraz to już... No to będą szybko te bałdy szły. Dobra, na razie przerwa. W sumie tak sobie teraz chodzę, tak do przyczepy przyszłem i już tak zauważyłem, że jak jechałem tutaj, piasta chyba musi już się wyrabia. Tutaj już się wyrabiała i jest nowa, bo już kółko lata. Także chyba będzie się szykował koszt. Tutaj się sztywno trzymają. Tutaj jest jeszcze ok. No to ta rozwalona to i tak będzie musiał sobie tu pocofnąć. Albo tu jakoś przejedzie i będzie trzeba ją zepchnąć, bo siatka pękła od tyłu i nie wezmę jej raczej ładowaczem. Rozpadnie mi się. Cieplutko, lampa jak kurwesyn.
Ale jakoś tam ujdzie. Truskawka nocana. Rośnie skubana już, o, owocyki zielone. Powyłaziły, już większość wylazło. Niedawno pryskałem od grzybów, bo się liście zwiały, tu jeszcze plamy takie są na nich zwijane, zwiały się, ale już teraz jest lepiej. Znaczy, no jest wiadomo, że jest dobrze, bo ośrodek zaczął działać wcześniej i o, już się bujają. Teraz te ciepło będzie, to dosyć szybko się bujną. Także to raczej będzie tylko kwestia czasu i zaraz pewnie pójdzie sezon, jak będzie tam. Później widziałem w pogodach jakieś ochłodzenie, nawet i mrozik może być. Także jeszcze pewnie będzie czekało krycie. O, zatorek, no co? Zatorek, jak zatorek. Chodzi. Jak na razie jeszcze chodzi. Także jest git. Zaciągnę kierownicę, żeby miejsca sobie zrobić. I czekamy na prezesowskiego, który tam chyba, który jeszcze coś tam chodzi, a te worki pewnie przesuwa sobie. Bo te worki tutaj też nie pozbierane, jak mówiłem, a powinno się pozbierać. O, patrzcie, jak nagina. <clears throat> Idzie jak zły. A nie widzicie go. A, teraz. Leci, leci. No, a jeszcze tu zawróci sobie. Tu jedną kulkę wrzucę. I sobie dojedzie do drugiej strony na spokojnie. Dobrze ułożony jest. Zapas. Kurwa, nie posiany, panie. <laughs> Z rańca wszystko idzie. Dopiero już 9:00 się zbliża. Także idzie to, idzie. No tak, trzeba przywalić, wiadomo. Nie da rady inaczej. No dawaj, pokaż prezes swoje umiejętności na parkiecie. Czy on chce? Nie. Już myślałem, że będę musiał zasuwać na drugi brzeg.
Ale całe szczęście nie. Ciepło jak cholera, kurna, plecy wali. Ja się... Człowiek się opali. No i dobra. No i tak sobie. Kawałeczku. Jeździmy. No. O. No i dobra. I kurde, no trzeba ściągnąć przyczepę teraz. Misiem na razie. O, no tak, no tam jest ta porwana. Trzeba będzie i tak podjechać rozrzutnikiem, bo ona tu, że to i tak ona mi się rozpadnie. Także chcę czy nie chcę, muszę jechać na półkę, wycofać tam i przypiąć przyczepę. No i lecieć z powrotem, żeby to już kuziamać, zrzucić tą porwaną. No musiało się tak stać, że siatka poszła. Kurde, tu, no tutaj się już bujają się. Mocno. Także towaru może być. Ojej. Już nawet bizon wyciągnięty. <laughs> Jeszcze wam nagram akurat z załadunku ze stodoły, kurczę, i kurde mol. I raczej tam się już vlog zakończy, no bo tu nie ma co więcej relacjonować, bo potem to jest standardowa ta sama robota, nic się nie zmienia. Przejedziemy sobie już asfaltem, szybciej będzie. No i zaraz trzeba będzie do stodoły też przy okazji, tu trzeba będzie się ze złączkami trochę umęczyć, bo mamy kropelkę pozakładaną jeszcze z poprzedniego sezonu, ale to wiecie. Wszystko musi być na spokojnie. Tam się podziurawiły jak nic niektóre. No i jazda. Trochę dla niego ta przyczepa jest, trochę odczuwa ją delikatnie, że coś faktycznie ciągnie. O, widły do dołu. Ja pierdzielę, się zacznie skakanie jak żaba. Ale to już powoli, powoli. No. Zaraz wjazd na podwórko i będziemy walczyć dalej z tymi bałdami, no ale to za chwilkę, na spokojnie. No i zaczynamy ładowanko. Trochę już 4 sztuki zrzuciłem z góry. Teraz już na rozrzutnik ładujemy przyczepę i jazda.
Nie ma co się opierdzielać, bo roboty jest sporo, kurde, a za blisko. No to zaczynamy. Już jest po południu. No w sumie nie no, w sumie to jest już południe. No i co? Zrzuciłem sobie 4 sztuki przed obiadem i już zaczynamy je ładować, bo trzeba dzisiaj skończyć te ściółkowanie. Dobrze by było, ale też trzeba ludziom mieć, <clears throat> żeby ludzie mieli co robić. Jeszcze, no, chciałbym, kurde, już ten rozrzutnik zamienić na jakąś ścielarkę, ale to nie tak szybko, wszystko hop siup. Trzeba wszystko po kolei.